Strasznie wysokie to cudo.
Bo to ważne, skąd żarcie.
Ale to Dobrze ci radzę. Diabli skoko miej szerokim łukiem.
No co? Nie o to już pytaliście.
Ta? Czego chcesz?
Ja w sprawie ogłoszenia. Podobno macie problem z jakimś potworem.
Problem. Dobre sobie. W czarnej dupie, kurwa, jesteśmy, a nie mamy problem. Siedzi jakieś kudłate chuj wie co w lesie i napada na każdy jebany transport, jaki tu jedzie gościńcem. Kończą nam się już bełty, strzały, prowiant. No niedobrze jest. Wysłałem paru ludzi, żeby zobaczyli, co się dzieje i nie wrócili. Sprawa jest prosta. Przynieś mi łeb tej mędy, to dostaniesz złoto. Tyle, co w ogłoszeniu stoi. Targować się nie będę, kwatermistrz więcej nie wyda. Ale mogę od siebie dołożyć glejt, z którym przejedziesz przez Pontar. To jak, stoi?
Uczciwa oferta. Zobaczę, co da się zrobić.
Już, już.
No dalej! Ślady pazurów, tępych zębów, żerowały tu trupojady, ale wszystkie zadane przez nich rany są pośmiertne.
Wszystko zrabowane. Albo ktoś zwędził ładunek już po ataku potwora, albo nasz potwór kolekcjonuje militaria. Rany jak od pazurów, a tu strzała, ułamana tuż przy ciele. Ślady stóp. Ktoś przeżył, albo potwór jest humanoidem. Coś tu śmierdzi. Trzeba pójść za śladami. Warto się tu rozejrzeć. Co? Przeszła ci ochota? Siano.
Jeszcze kroka będziesz miał dodatkową dziurę we łbie, Dłan! Czego tu szukasz? Mów!
Muszę porozmawiać z twoim przywódcą w ważnej sprawie.
Nie ufam ci.
Domyśliłem się, kiedy zacząłeś mierzyć do mnie z łuku. Ciągle trzymasz mnie na celu, nie zrobię nic głupiego, możesz być pewien.
Pewien będę dopiero jak oddasz mi broń. No dalej, miecze! Zdejmij je, to zaprowadzę cię do Vernosiel.
Niech będzie, prowadź.
Wadgern? Ciekawe. Nie mamy tu problemów z potworami.
Wy nie, ale Redańczycy są przekonani, że w lesie zalęgła się jakaś bestia. Wynajęli mnie, żebym ją zabił.
No, mylili się. Nie pierwszy raz zresztą. Nie ma żadnej bestii, nic tu po tobie.
To nie są żarty. Zginęli ludzie.
Zginęli żołnierze. Żołnierze Radowida, który prześladuje Ensid od Wielkiego Morza po góry Sine. Którzy brali udział w pogromach, torturowali naszych braci, gwałcili nasze siostry. Nie zapłaczę nad nimi. Nie przestaniemy napadać na te transporty. Musimy jeść tak jak wy, więc masz dwie opcje. Odejść stąd, zapomnieć, co tu widziałeś, albo umrzeć.
Róbcie co chcecie. Nie będę się mieszał.
Oddajcie mu jego rzeczy i dorzućcie jeszcze coś z tych transportów. Mądre decyzje trzeba nagradzać. Wafeil!
Dobrze ci radzę. Diabli skokom jej szerokim łukiem.
No co?
Raz, że pustkowie i handelku nie zrobi.
Nic, tylko modlić się i błagać, by choć nas.
No, wreszcie jesteś. Dorwałeś tego potwora?
Nie ma żadnego potwora. W lesie są Scoia'tael.
Scoia'tael powiadasz? A myślałem, że już dawno pozbyliśmy się tych szkodników. I co, wyrżnąłeś ich?
Elfy to nie potwory, więc... Ale jeśli coś im się stanie, nie będę żałować.
Pewnie, że nie. Dobry nieludź to martwy nieludź, jak mawiał mój tatko. No, nagrody nie mogę ci dać, boś zadania nie wykonał. Ale masz, weź ten glejt, co ci go obiecałem. Za to, żeś doniósł władzom, co trzeba. Już my się z nimi rozprawimy.
Załamał się bidny pomówień. Pójdzie on teraz sznurem w las i gałęzi poszuka.
Co z nami dalej będzie?
Ale nie bój się, przyjdzie Zara! Pamiętasz przecież szarana, co ludzi chciał głodem wydusić. Klątwę tym na siebie ściągnął i...
Pamiętasz mnie, Wiedźminie? To ja, Vernossiel, Scoia'tael, którą zdradziłeś.
Zaraza!